Jestem w trakcie lektury książki Anny Bikont-Cena W poszukiwaniu żydowskich dzieci po wojnie. Książka, o której Ania opowiadała mi kiedyś na spływie kajakowym na no prawie już Roztoczu, bo w Szczebrzeszynie, na Wieprzu, w czasie trwania festiwalu Stolica Języka Polskiego Szczebrzeszyn. A książka ta jest w jakiejś koegzystencji z tym wszystkim, czego w Polsce w tych dniach doświadczamy. Myślę o ucieczce z Ukrainy dobrze ponad miliona osób. Są to przeważnie kobiety i dzieci. W tej liczbie jest połowa dzieci. I kiedy czytam o żydowskich dzieciach, które przeżyły wojnę, ukrywane w wielu różnych miejscach, często nie wiedząc o tym, że są żydowskimi dziećmi. I kiedy czytam o takim wydarzeniu, bo właściwie to zainspirowało tą książkę, że pracownik Centralnego Komitetu Żydów w Polsce, Lejb Majzels, miał taką listę kilkunastu dzieci, o których słyszał, że są w polskich rodzinach, że przeżyły wojnę, i próbował wydostać te dzieci z Polski. Chciał, żeby one pozostały jako żydowskie dzieci. W większości te dzieci emigrowały potem do Izraela czy w świat, bo zagłada, Holokaust był taką tragedią dla narodu żydowskiego, że każde dziecko, każda osoba, jeśli zachowała swoją tożsamość, była jak gdyby błogosławieństwem. Są to bardzo trudne historie, są to historie często dramatyczne, kiedy z jednej strony dobra strona w czasie wojny polskich rodzin, które te dzieci ratowały, a potem po prostu zła strona, kiedy za te dzieci żądano nawet dużych pieniędzy od organizacji, ażeby można je było no po prostu wykupić. Ale to wszystko właśnie w tej koegzystencji, że wojna i jednymi z największych ofiar wojny są dzieci. Są dzieci, które są bezbronne, są dzieci, które same sobie nie mogą poradzić, są dzieci, które oczekują pomocy dorosłego człowieka. I dzisiaj, kiedy mamy już te kilkaset tysięcy dzieci z Ukrainy w Polsce, pamiętajmy o tym i starajmy się być razem z nimi.